Szybki tutorial, jak przyszyć guzik. Ja sobie miejsca, gdzie chcę mieć przyszyte guziki, zaznaczałam agrafeczkami. Wiedząc już wcześniej, w jakich odstępach są moje dziurki, zaznaczyłam sobie agrafeczkami w tych samych miejscach, gdzie chcę mieć guziczki. I tutaj sobie już poprzyszywałam. Został mi jeden ostatni, specjalnie, żeby nagrać dla Was tutorial. Nawlekam sobie igłę, wcale nie za długim kawałkiem nitki. To jest nitka, którą pracowałam tutaj na korpusie pod kolor do moich guziczków. Tak sobie wybrałam, możecie oczywiście sobie to dowolnie zrobić. I tutaj mam zaznaczone oczko. Tak naprawdę to są dwa oczka. I ja sobie przez te oczka przeciągam nitkę. Hop. I odpinam sobie agrafkę, bo już mi nie będzie potrzebna. I teraz przekładam sobie w guziczku raz w jedną stronę. I teraz wyciągam ten ogonek, wyrównuję sobie. Można to też zrobić szydełkiem, może się okazać, że będzie Wam wygodniej. I teraz to samo robię z drugim ogonkiem. Tu sobie wkładam, tu sobie nawlekę. Ciekawe, czy mi się uda przed kamerą to zrobić sprawnie, bez pomocnika żadnego. Daruję Wam to. Udało się, nitka nawleczona. I teraz to samo robię w drugą stronę, czyli przekładam w tę stronę i przekładam w tę stronę. Hop. Tu sobie zaciągam niteczki. Wstawiam sobie guziczek, żeby był w poziomie. I teraz przebijam się na drugą stronę dzianiny. Hop. I tutaj to samo. To ja już Wam pokażę szydełkiem, bo jest prościej. Przeciągam sobie na drugą stronę drugą nitkę.
Hop. I mam tu takie dwa ładne ogonki. Tu mam ładnie poziomo zainstalowany guziczek. Co jest ważne, to jak przeciągamy te nitki na lewą stronę, to trzeba pilnować, żeby one weszły tutaj w oczko na tym samym poziomie, bo inaczej nam guzik się obróci w pion. A tak będzie w poziomie. Jak już mamy te dwa ogonki na lewej stronie, to możemy je sobie ładnie zawiązać. O. Jeszcze raz sobie zerknę, czy mi się guziczek nie przekosił. Nie, jest pięknie w poziomie. Zawiązujemy sobie na węzełek płaski. Hop. I chowamy sobie ogonki. Można igłą, można szydełkiem. Ja tutaj mam od innego guziczka niteczkę schowaną. Tak to wygląda, proszę Państwa. Schowam te nitki i mogę zakładać sweter.